Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w Teatrze Baj. Dziś wspólnie z Greenpeace Polska zapraszamy Państwa na króciutką prelekcję w ramach kampanii edukacyjnej Zielone Przyszłości, którą dla Państwa poprowadzi pan Krzysztof Neldner. Po prelekcji zapraszam na spektakl Samao, Samao łowczyni drzew. Bardzo dziękuję i zapraszam.
Dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie. Cześć, cześć, cześć. E, Jak słyszeliście, mam na imię Krzysztof, e, ale zanim będzie prelekcja, to chciałbym również i was poznać. Dlatego umówmy się, że na trzy, cztery wszyscy bardzo głośno mówią swoje imiona. trzy, cztery. Super, świetnie. Teraz się znamy trochę bliżej, więc możemy przejść do krótkiej rozmowy. E, jak już zostałem przedstawiony, jestem z Fundacji Greenpeace Polska. E, I uwaga, to będzie dziwne słowo, może przez niektórych jeszcze niesłyszane, nieznane. Jestem aktywistą tej fundacji. E, czy ktoś kiedyś słyszał to słowo? Jest, mamy. Mamy pojedyncze głosy, pojedynk-, pojedyncze ręce w górę, to bardzo dobrze, to jest dobry początek. Aktywiści i aktywistki to takie osoby, które są zaangażowane i e, działają w sprawach ważne dla nich, ważne dla ich takich najbliższych albo i nawet dalszych e, społeczności. I akurat Fundacja Greenpeace Polska, e, Polska zajmuje się tematem klimatu i tematem przyrody. E, można nas najczęściej kojarzyć, e, trochę stereotypowo, ale że najczęściej się przy, przykuwamy do drzew i nie jest to taki daleki stereotyp, ponieważ bardzo nam zależy na tej przyrodzie, bardzo nam zależy na polskich lasach, na polskich rzekach. I dzisiaj e, zobaczymy spektakl, który będzie mówił trochę o drzewach i ja też razem z Państwem poznam dopiero ten tytuł. Ale zanim go obejrzymy, chciałbym trochę przybliżyć, szczególnie tym najmłodszym widzom, dlaczego tak ważne jest dbanie o tę polską przyrodę i dlaczego tak ważne jest dbanie o... Dzisiaj sobie weźmiemy temat drzew, za chwilę święta. Czy choinki już ubrane? O, taki mały entuzjazm, więc pewnie będzie jeszcze przed wami cały dzień ubierania, e, tak mi się wydaje. E, chciałbym sobie porozmawiać, dlaczego ten, to drzewo jest takie ważne i to jeszcze przez cały rok. Ponieważ jak wiemy, mamy cztery pory roku i załóżmy, że zaczynamy wiosną, wszystko się budzi do życia, na drzewie pojawiają się liście, które zielenieją i będą tak, miejmy nadzieję, jeżeli właśnie zmiany klimatu nie będą nic zmieniać, będą zielone przez całe lato. Później trochę się stają pomarańczowo, czerwono-żółte na jesień, spadają, a na końcu te drzewa przez okres zimowy zostają bez liści, no tylko wyjątkiem są drzewa iglaste. I takie drzewo z liśćmi, bez liści, w całej swojej okazałości jest domem dla bardzo wielu gatunków ptaków i zwierząt, czy nawet i robaków i robaczków, które mogą korzystać z tych drzew i są bardzo ważne i dla zwierząt, i dla ludzi. Jak myślicie, jakie zwierzęta mieszkają w takim drzewie?
Potraficie wymienić? Dobra, mamy wiewiórki, tutaj była ręka do góry. Szpaki, dzięcioły, kto tam jeszcze był? Ptaki, a jakie ptaki? Sowa. To jeszcze tam była rączka w górę? Kornik również żyje. E, I tam jeszcze była ręka z tyłu? No dobrze, to mamy dwie odpowiedzi na, na kornika. I teraz te wszystkie zwierzęta, które sobie żyją, więc ptaki będą żyły na samej górze, w koronach drzew, gdzie widać wszystkie liście. Będziemy mieć te korniki czy inne insekty, bardzo ważne insekty, które będą sobie na przykład żyły w pniu drzewa i będą gdzieś w jego środku. I będziemy mieć zwierzęta, które będą zimować, czasami podkopując się pod same drzewa, korzystając z korzeni tego drzewa. I wiecie, jakie zwierzęta mogą zimować przez ten okres grudzień do lutego, marca? Niedźwiedzie. Tam była rączka. Borsuki, bardzo dobrze. Czy ktoś jeszcze może dorzucić trzecie zwierzę? Lis, super. Więc mamy zwierzęta, które sobie żyją i żyją w tak zwanym ekosystemie. Czy ktoś kiedyś słyszał to słowo? A ktoś umie wyjaśnić to słowo? Tak? Jak byś wyjaśnił słowo ekosystem?
Jest to... No nie wiem.
Nie umiesz, dobra, <laughs> ale słyszałeś słowo, to już jest bardzo dobry początek. Ekosystem to tak naprawdę cała sieć, e, po, że tak powiem, powiązanych ze sobą e, zwierząt, czy właśnie czy, e, czy z królestwa zwierząt, czy roślin, e, wszystkich tych organizmów, które ze sobą razem koegzystują, razem ze sobą współpracują e, i, i tak naprawdę ważne jest, żeby każdy z tych elementów mógł sobie razem e, ze sobą żyć. Czasami jedno będzie zjadać drugie, bo jak wiemy, mamy takie sytuacje w przyrodzie, ale jest to bardzo ważne, żeby te wszystkie elementy mogły sobie właśnie na spokojnie żyć i miały szansę do rozwoju, bo wtedy, jeżeli jeden element wypadnie, to niestety drugi może tego nie przeżyć. I dlatego jest tak ważne, aby dbać czy o właśnie drzewa, o całe lasy, o całe jeziora, bo jeżeli tam zabraknie któregoś z elementów, to tak naprawdę jak takie domino polecą kolejne właśnie ekosystemy. Jest to również dla nas ważne, jako dla ludzi, żeby te drzewa mogły wzrastać, żebyśmy naszą przyrodę mieli utrzymaną w, w takim, że tak powiem, optymalnym poziomie, bo wtedy my również jako ludzie, na przykład w takim mieście, bo jesteśmy przecież w stolicy, w Warszawie, jest bardzo ważne, abyśmy mieli zasadzone drzewa, aby one się pojawiały w mieście, ponieważ dają nam cień w upały. Są one również bardzo, bardzo ważne do tego i potrzebne do tego, aby przewozić na przykład wodę, która spada z, z, z chmur, a żeby mogła się dalej przedostawać do kolejnych organizmów i żeby na przykład nie pozostawała w formie powodzi. Mam do Was pytanie. Jak często bywacie w lesie?
Często? Okej, jedna osoba powiedziała, że często, a rzadziej niż często? Okej, są już pojedyncze głosy. Bardzo Was zachęcam i zapraszam do tego, żeby pójść do lasu i odłożyć telefony, pobyć ze, ze swoimi najbliższymi, najbliższymi i popatrzeć czasami w górę, co się dzieje właśnie w koronach drzew, zaobserwować, posłuchać e, różnych odgłosów zwierząt, popatrzeć czasami na dół i tak naprawdę bardzo blisko ściółki leśnej, co tam się dzieje, jak wyglądają wszystkie systemy, e, wszystkie systemy na przykład e, mrowiska e, i jak mrówki sobie funkcjonują często przy, przy tych drzewach. E, Jest to dosyć ważne, żeby zaobserwować, że tam sobie wszystko toczy się swoim torem i jak bardzo jest ważne, żeby uszanować każdy z tych elementów. Czy wiecie może, co, jakie zasady należy przyjąć, kiedy wchodzi się do lasu? Okej, mamy pierwszą rączkę do góry. O czym trzeba pamiętać, kiedy wchodzi się do lasu? Trzeba zachować ciszę. A dlaczego należy zachować ciszę? Dokładnie. O czym jeszcze należy pamiętać? Tu była rączka. Żeby nie śmiecić. A czasami jak spotkamy śmieci po, że tak powiem, mniej kulturalnych osobach, to można nawet i to zebrać. Oczywiście tutaj też zawsze przypominam o zachowaniu bezpieczeństwa, bo niestety niektóre rzeczy mogą być stłuczone, bo może być to szkło, może być to niebezpieczne do zbierania, ale zawsze warto mieć ze sobą worek na śmieci i zebrać parę, że tak powiem, nieplanowanych przedmiotów, które ktoś zostawił wcześniej w, w lesie. Nie śmiecimy, czasami możemy posprzątać, nie hałasujemy. O czym jeszcze należy pamiętać? Proszę. Słucham. Nie można palić ognia. Jest to tym bardziej ważne, dlatego że ostatnimi laty zauważamy, że jest, mamy coraz większe susze. Jest to zauważalne i e, na polach u rolników, ale również w lasach, więc trzeba bardzo ostrożnie wchodzić do lasu. Bardzo często e, leśnicy wcześniej e, nawet gdzieś wystawiają, publikują informacje o e, ważnych informacjach, o których trzeba pamiętać, kiedy wchodzi się do takiego lasu. Więc tak, bardzo ważne, aby nie palić tam ognia. Proszę? Nie niszczyć drzew. I to jest bardzo ważne i mam nadzieję, że zobaczymy, bo ja również z wami zobaczę ten spektakl, zobaczymy, jak, jak dzisiaj ten temat drzew i szanowania tych drzew będzie poruszony w spektaklu. Ale jest to bardzo ważne, bo tak jak wspomniałem, te wszystkie krzewy, te wszystkie krzaczki, te wszystkie drzewa są domem dla wielu zwierząt i tak jak nikt do was nie przychodzi i nie, nie robi wam bałaganu w domu, nie psuje waszego domu, tak samo my musimy pamiętać o tym, kiedy wchodzimy do lasu, aby uszanować tę przestrzeń, która jest domem dla tak wielu zwierząt. Czy komuś jeszcze do głowy przychodzą jakieś zasady?
Tak, i z dokarmianiem e, to jest bardzo ważna informacja, z tego względu, że zwierzęta zazwyczaj jak nie, jak nie mają potrzeby, to nie podchodzą do ludzi. Jeżeli jakieś zwierzę do was podejdzie, ono zazwyczaj jest bardziej przestraszone was niż wy ich. Więc wtedy należy, jeżeli nawet widzimy z daleka takie zwierzę, uspokoić się, odejść, znaleźć bezpieczne miejsce. Dlatego też tak ważne jest, aby trzymać się ścieżek, które są wyznaczone w lasach, bo zazwyczaj wśród, wokół tych ścieżek, chociaż może się różnie zdarzyć, e, tych zwierząt nie będzie. One są na swoich, e, na swoich terenach e, i nie będą, że tak powiem, nie będziecie sobie wchodzić nawzajem w paradę. Nie należy ich dokarmiać. E, Czasami widać pewne karmniki e, z nasionkami, e, które, które na przykład się wystawia na zimę. Czy ktoś z was kiedyś wystawiał taki karmnik? O, i widzicie, każde pytanie coraz więcej rączek. Super. Więc macie też e, może przy w tej świątecznej przerwie będzie czas na to, żeby zrobić taki karmnik. Warto go gdzieś wystawić e, przy oczywiście terenach zielonych, ale gdzieś bardziej na swoich posesjach, nawet jak jesteście w, mieszkacie w bloku, to warto gdzieś na swoim balkonie coś takiego wystawić. Wtedy ptaki, które są zmęczone podróżą, a podróżują do ciepłych krajów, bo niektóre z nich, że tak powiem, wylatują na, na te zimne miesiące od nas, mogą sobie tam zrobić przystanek, najeść się i e, polecieć dalej. Słucham, jeszcze jedna rączka jest. Super. Widzisz, na drzewie w ogródku można, bo jest to nasz teren, znaczy twój, w twoim domu. E, a to, co się dzieje w lesie, naprawdę zwierzaki sobie e, dadzą radę, przeżyją e, i dadzą sobie radę, że tak powiem, w nawet ciężkich warunkach. Ważne jest, żebyśmy im nie utrudniali tego i żeby właśnie nie śmiecić, nie psuć tej przestrzeni zielonej. Dbać tak naprawdę i o te przestrzenie, jakby lasy, które są często wokół miast, gdzieś na obrzeżach, ale nawet parki, ponieważ i w parkach możemy spotkać różnego rodzaju gatunki ptaków, czy nawet wiewiórek, które już zostały wspomniane. A to, jak wygląda, wyglądają te przestrzenie zielone przez cały rok, w głównej mierze zależy od nas i my również możemy po, poczynić takie bardzo małe, malutkie kroki do przodu, aby tym zwierzakom żyło się lepiej, a finalnie i nam żyło się lepiej. Patrzę, jak, nam, jak my stoimy z czasem, bo ja niestety jestem gaduła straszna. Mamy dwie ostatnie minuty. Dobrze. Na sam koniec mam takie podsumowanie i taką myśl, dlatego że my zazwyczaj w organizacji, że tak powiem, działamy na całą Polskę i najczęściej to jest, to są bardzo duże akcje, ale chciałbym was zachęcić, żeby może czasami zacząć właśnie od swojego podwórka, żeby może czasami zacząć nawet z koleżankami i z kolegami ze swojej klasy Żeby czy brać udział w różnego rodzaju inicjatywach sprzątania świata, poznawać te przestrzenie, które są wokół was, żeby wiedzieć, jakie macie lasy dookoła, jakie macie jeziora, jakie macie rzeki. Jak się nazywa rzeka, która przepływa przez Warszawę? Pięknie, super. Więc y, warto, więc warto znać to y, i dbać o te przestrzenie, bo jeżeli o nie dobrze zadbamy, to również za dziesięć, dwadzieścia, a nawet i za sto lat będziemy mieć piękne, piękne lasy, z którego, z których będą mogły się cieszyć e, kolejne pokolenia. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam bardzo i życzę miłego spektaklu.